Rugby Łódź zakończyli rundę jesienną świetnym meczem z Juvenią Kraków. Spotkanie do końca trzymało w napięciu. Spotkanie Master Pharm Rugby Łódź z Juvenią Kraków zapowiadało się jako hit tej rundy. Świetna postawa łodzian w tym sezonie nikogo nie może dziwić, ale goście z Krakowa to absolutna rewelacja jesieni. Pierwsza połowa toczyła się w dobrym tempie, jednak w poczynaniach krakowskich zawodników widać było stres oraz może przede wszystkim pięciogodzinną podróż do Łodzi. Na pierwsze przyłożenie nie trzeba było długo czekać, bo już na początku meczu swoje pierwsze punkty zaliczył Daniel Gdula. Kilka minut później było już jedenaście do zera po dwóch dobrych kopach między słupy. Łodzianie mieli zdecydowaną przewagę w młynie. Zespół Przemysława Szyburskiego zyskiwał dzięki tej formacji kolejne rzuty karne, które na punkty pewnie zamieniał reprezentacyjny łącznik Daniel Gdula. Po stronie Juvenii dwa razy celnie na słupy kopał Artur Bryl, jednak do przerwy krakowianie przegrywali już sześć do dwudziestu jeden. W drugiej odsłonie zespół Master Pharm Rugby Łódź znów otworzył wynik. Skuteczny rajd prawym skrzydłem pozwolił im powiększyć prowadzenie o kolejne pięć oczek. Po tej akcji obraz gry uległ zupełnej zmianie. Przez kolejne pół godziny dominowała Juvenia, spychając rywali do głębokiej defensywy. Przełamanie przyszło wraz z przyłożeniem Michała Jurczyńskiego. Młyn wykonał doskonałą pracę, rozbijając obronę rywala. Bryl podwyższył, a kilkanaście minut później popisał się fenomenalnym podaniem do Fransa Boty. Zawodnik z R P A zdobył drugie przyłożenie dla gości, a po podwyższeniu młodego łącznika ataku na tablicy pojawił się wynik dwadzieścia sześć dwadzieścia. Budowlani krótko potem przeszli do natarcia i dali krakowianom okazję, by znów pokazać charakter. Biało-niebiescy przez kilka minut bronili się dzielnie, liderzy Ekstraligi nie byli w stanie już przyłożyć. W końcówce sędzia podyktował rzut karny dla gospodarzy. Łodzianie nie ryzykowali, zdecydowali się na kop i pewne trzy punkty, by odskoczyć rozpędzonej Juvenii. W ostatnich sekundach przed podobną szansą stanął Bryl. Młody łącznik, wykorzystując kop z podstawki, zapewnił swojej drużynie defensywny punkt bonusowy za przegraną różnicą mniejszą niż siedem punktów.
Bardzo dobrze weszliśmy w mecz, te, tak, tak, tak chcieliśmy właśnie to zrobić. Myślę, że cała pierwsza połowa jest na naszą stronę, w drugiej już mogliśmy zauważyć bardzo wyrównany mecz, co, co, o czym mówi wynik tak naprawdę.
Tutaj faworytem zdecydowanym był, był zespół łódzki i, i przyjeżdżaliśmy, że tak powiem, w roli tego czarnego konia tych rozgrywek. E, oczywiście chcieliśmy sprawić niespodziankę, chcieliśmy te zawody wygrać. Z taką myślą tu przyjechaliśmy, natomiast doświadczenie i, i zgranie tego zespołu, no niestety dzisiaj nam na to nie pozwoliło.
Było to ostatnie spotkanie łódzkiego zespołu w tym roku. Jedyne, co kibicom mogło się nie podobać, a na pewno nie podobało się zawodnikom, to praca sędziego.
Kiedy grało się w rugby, to było to piękne i miłe do oglądania. Kiedy niestety obie drużyny, a takie miałem sygnały, uważają, że, że, że sędziowie gdzieś wpłynęli na całe wydarzenie, to daje to do myślenia. Skoro dwie ekipy mają zastrzeżenia do sędziów, to chyba, że mam wrażenie, że do poziomu dzisiejszego spotkania i chęci rywalizacji sportowej, tak jak to oglądaliśmy na boisku, walki, taką jest dyscyplina, jaką jest rugby. Gdzieś, gdzie, gdzie, gdzieś chyba ciągle odstajemy w pewnym aspekcie.
Zima w łódzkiej ekipie na pewno będzie spokojna, bo Master Pharm spędzi ją na fotelu lidera Ekstraligi. Nowa.